Zaakceptowania i przegłosowania przez naród polski bezpośrednio będzie nowy kodeks wyborczy, gdyż obecny kodeks wyborczy nie jest demokratyczny. Nie daje on obywatelom możliwości indywidualnego kandydowania na posła. Jest on sprzeczny z konstytucją i dyskryminuje obywateli w procesie wyborczym.
Zamawiałeś jakieś kury specjalne.
Dopiero potem będzie można przeprowadzić w Polsce w pełni uczciwe i demokratyczne wybory, by następnie powrócić do normalnego zarządzania państwem polskim.
Nie, nie żarty, bo ludzie to przyjmują bardzo poważnie. Się nie wypłaci.
Oczekujemy pilnego spotkania w tej sprawie z prezydentem Polski. Podaję numer do kontaktu do mnie: 697 357 009. Szanowni Państwo, myślę, że doszliśmy